W Polsce jest kilka rzeczy stałych. Zima zaskakuje drogowców, politycy zaskakują wyborców, a naukowcy zaskakują rząd, że istnieją i czasem chcieliby dostać pieniądze na badania. Po wyborach dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku miało być inaczej. Nowy, proeuropejski, przyjazny nauce rząd. Tak mówiono. I rzeczywiście, mówiono. Potem jednak przyszedł budżet, przyszły decyzje, przyszła rzeczywistość. I okazało się, że o ile politycy uwielbiają opowiadać o innowacyjności, to kiedy trzeba wyjąć portfel, nagle wszyscy udają, że zapomnieli pinu. To trochę tak, jakby całą kampanię mówić o bieganiu maratonów, a potem zrezygnować po pięciu minutach truchtu, bo kolano zabolało. Zacznijmy od klasyki gatunku N C B R. Instytucji, która od lat miała wspierać innowatorów, a częściej wspierała wyobraźnię satyryków. Pamiętacie aferę z firmą Krzak, która złożyła wniosek o pięćdziesiąt pięć milionów złotych, mając kapitał pięć tysięcy i kilka dni historii? Albo tę drugą, która załapała się na ponad sto dwadzieścia milionów mimo powiązań z osobą skazaną za oszustwa? No więc nowy rząd po dwa tysiące dwudziestym trzecim roku obiecał porządek i profesjonalizację. Efekt? Audyt wykazał nieprawidłowości w siedemnastu projektach, a ministerstwo grzmiało, że tak się nie da pracować. Tylko że, jak to zwykle bywa, najwięcej emocji było wtedy, gdy trzeba było posprzątać bałagan pozostawiony przez poprzedników, a najmniej wtedy, gdy przyszło do realnego finansowania nauki. I tu zaczyna się właściwy dramat. W roku dwa tysiące dwudziestym czwartym rząd ogłosił, że zwiększa nakłady na naukę. Brzmiało pięknie, dopóki nie spojrzało się w tabelki. Dziewięćdziesiąt osiem procent budżetu poszło na bieżące utrzymanie uczelni, a na badania, na ten motor innowacji, jak mówią politycy, trafiły resztki, które spadły ze stołu Narodowe Centrum Nauki, tlen polskiej nauki stanęło przed ścianą. Tylko dziesięć procent projektów mogło dostać pieniądze. Nie dlatego, że reszta była słaba. Przeciwnie. Jedna czwarta ocen została uznana za znakomitą. Ale co z tego, skoro budżet po prostu się skończył? To trochę tak, jakby organizować olimpiadę, zaprosić pięćset zawodników, a potem oznajmić: mamy tylko trzy medale i dwa batony energetyczne. Walczcie o przetrwanie. Naukowcy prosili o dodatkowe trzysta milionów, żeby sfinansować to, co już udowodnili, że ma sens. Rząd odpowiedział jednorazową dopłatą, którą sam nazwał największą od dekady. Problem tylko w tym, że to nawet nie plaster. To bardziej jak naklejka dzielny pacjent po urwanym palcu.
A potem przyszedł skandal Idea z N C B R, czyli historia, którą normalnie trzeba by wymyślić, ale politycy wyręczyli scenarzystów. Największy polski ośrodek badań nad sztuczną inteligencją, chwalony na świecie, prowadzony przez jedynego Polaka z czterema grantami E R C, profesora Piotra Sankowskiego, nagle, zupełnie przypadkowo, przegrał konkurs na przedłużenie funkcji w swojej własnej organizacji. Nauka mówi temu zdarzenie mało prawdopodobne. Polacy mówią krótko. No, ciekawe. Procedura konkursowa była tak transparentna, że nikt nie wiedział, jakie kryteria zastosowano. Rada Naukowa z M I T i Oksfordu odeszła. Naukowcy podnieśli alarm, a wiceminister Gdula dorzucił na Twitterze kremówkę. Stwierdził, że ośrodek badań nad A I powinien przynosić zyski tak. Badania podstawowe, granty, eksperymenty, matematyka. Wszystko to, według rządowej logiki, ma się samo finansować. Najlepiej pewnie z reklam i sprzedaży koszulek. Reakcja naukowców była natychmiastowa. Listy otwarte, apel laureatów E R C, komentarze ekspertów z zagranicy. P A N napisała wprost: Polska nauka tonie. A rząd? Po kilku dniach burzy zorganizował spotkanie w trybie gasimy pożar, ale nie mówimy, skąd się wziął. Rezultat? Profesor Sankowski dostał nową instytucję. Władza rozwiązała problem, który sama stworzyła, a potem ogłosiła sukces. W międzyczasie okazało się, że statek badawczy Peciek Oceania, jedyny taki w Polsce, nie ma pieniędzy na pływanie radioteleskop w Toruniu, ikona polskiej nauki, też nie dostał środków na działanie. Minister nauki musiał tłumaczyć, że budżet nie jest budżetem marzeń, bo priorytetem są wydatki militarne i pewnie słusznie. Ale w tym samym zdaniu dodał, że może da się przeznaczyć jeden procent budżetu obronnego na naukę. Czyli armia dostaje dwieście miliardów. Nauka, jeśli dobrze poprosi, dostanie okruszki z generalskiego stołu. Nic dziwnego, że w środowisku naukowym mówi się o skrobaniu dna i najgorszym roku dla polskiej nauki od dekad. A komentarze publicystów nie pozostawiają złudzeń. Polska coraz częściej wygląda jak kraj, który chciałby być innowacyjny, ale jednocześnie robi wszystko, żeby innowatorzy uciekli za granicę. Jak państwo, które mówi studiujcie, badajcie, zdobywajcie granty, a potem przy budżecie dodaje, ale pieniędzy i tak nie będzie, chyba że zrobicie zrzutkę. I tak właśnie wygląda dziś plan na zniszczenie nauki. Nie trzeba komitetów, ustaw ani wielkich reform. Wystarczy brak decyzji, niedofinansowanie, parę nieudolnych nominacji i przekonanie, że nauka jakoś sobie poradzi. Do tego szczypta politycznego chaosu, trochę P R-u, odrobina ironii losu i gotowe.
Z polskiej nauki robi się mem. A pytanie, które zostaje na koniec, jest proste. Jak długo kraj może pozwalać sobie na ignorowanie własnych naukowców, nie tracąc przy tym przyszłości? Bo jeśli tak wygląda nowa jakość, to aż strach pomyśleć, jak wyglądałaby stara.